EA Sports. It's in the game.
Cześć wszystkim! Do tej pory na kanale dostępne są komentowane przeze mnie mecze Turnieju Mistrzów, gdzie wytypowałem 8 najlepszych klubów w FIFA i w systemie ligowym wybieram najlepszy zespół w grze. Także jeżeli ktoś chciałby posłuchać tego, jak komentuję mecze, oczywiście gorąco zapraszam, a linki do dwóch pierwszych spotkań dostępne są w opisie tego filmu, natomiast już niebawem na kanale dostępne będą kolejne starcia gigantów. Dobrze, ale FIFA to nie tylko komentowanie spotkań, ponieważ chciałbym Was poinformować, że wracam do gry po, uwaga, 11 latach przerwy. Tak, dobrze słyszycie? 11 lat. No, kiedyś tak się ułożyło, że dosłownie z dnia na dzień przestałem grać w jakiekolwiek gry. No i utrzymało się tak do teraz, więc no jestem tym mega podekscytowany, naprawdę, ponieważ kiedyś, no wierzcie mi, byłem absolutnym maniakiem, jeżeli chodzi o granie. W FIFA potrafiłem grać kilka dni praktycznie bez przerwy. Nie ukrywam, że też bardzo lubiłem PS-a, ale jeżeli chodzi akurat o tą grę, to zatrzymałem się na PS-ie 6. Moje ulubione, tak swoją nawiasem mówiąc, PS to był PS4 i 6. Później PS już niestety nie był taki fajny i później przerzuciłem się już tylko na FIFA. No i też inne gry, naprawdę, no grałem we wszystko. W NBA 2K, w Colina McRae, WRC, Formułę 1, nie wiem, NHL, no tam było mnóstwo tych gier sportowych, które lubiłem. Teraz aż trudno mi sobie przypomnieć, co ja tam grałem, bo tego było naprawdę bardzo dużo. Dlatego cieszę się, naprawdę cieszę się jak dziecko, że wracam do grania. No i też co warto zaznaczyć, no nie będę ukrywał, że tak, może i wtedy nie było tak rozwiniętego i nie grałem w zasadzie w FIFA Online, więc raczej grałem w FIFA tylko z rodziną i znajomymi. Natomiast no byłem w nią, jakby patrząc na tą grupę osób, no bardzo dobry i w zasadzie nigdy, tak jako ciekawostkę taką powiem, nigdy nie zdarzyło mi się praktycznie przegrać żadnego spotkania, więc no jestem ciekaw, czy jak wrócę po tak długim czasie, to czy uda mi się wrócić na tyle wysoki poziom grania, żeby powalczyć gdzieś tam w rozgrywkach online. Na pewno to mogę Wam obiecać, zrobię wszystko, żeby tak było, na pewno będę do tego dążył. Więc no i właśnie tak nawiązując jakby stricte do tej kwestii, to chciałem Was, bo też tak sobie pomyślałem, uruchamiając po raz pierwszy FIFA, chciałem też się z Wami podzielić, no bo rzadko zdarza się sytuacja, że ktoś ma aż tak długą przerwę w grze. To jest no, wiele lat, wiele jakby kolejnych wersji już było dostępnych na rynku, więc chciałem podzielić się swoimi takimi obserwacjami na temat tego, czy FIFA 23 zrobiła na mnie wow. I powiem tak, jakby jeżeli chodzi o ten aspekt, bo nie chciałbym też jakby za głęboko w to wchodzić, ponieważ wolałbym się skupić na graniu, To tak naprawdę są trzy jakby takie kategorie. Pierwsza to kategoria, gdzie absolutnie nie jestem zaskoczony, wręcz bym powiedział, że jestem zawiedziony. To w dużym skrócie mówiąc jest grafika, ponieważ po tylu latach przerwy, uruchamiając FIFA i pierwszy mecz, przyznam szczerze, że spodziewałem się, że włączę grę, która będzie wyglądała jak prawdziwy mecz. I żeby była jasność, grafika w tej grze jest super, ja nie twierdzę, że nie. Ale no, patrząc na to, ile czasu upłynęło, no to grafika nie poprawiła się aż tak bardzo, żeby zrobić na mnie piorunujące wrażenie. A tak, żeby wam zobrazować, w jakich ja czasach grałem w FIFA, to ja z kolegami cieszyłem się, jak w nowej wersji FIFA była ładniejsza trawa. To my zwracaliśmy uwagę na to, że trawa jest bardziej realistyczna niż wcześniej i to już było wow, więc no, to był ten poziom, a mimo wszystko nie jest jakoś super, zwłaszcza że no niestety, ale widzę, że w FIFA dalej pojawia się mnóstwo błędów takich, jeżeli chodzi o poruszanie się zawodników i nie tylko, bo jeżeli ktoś <laughs> uważnie oglądał, by zobaczył pod koniec spotkania Manchesteru City, które komentowałem w turnieju mistrzów, no to tam też właśnie jest na nagraniu nawet widać taki zabawny błąd z Pepem Guardiolą, który się po prostu zawiesił, macha tylko oczami <laughs> i nic więcej, w takiej dosyć dziwnej pozycji, więc no widzę, że jakby EA Sports i FIFA dalej borykają się z tymi samymi problemami, które mieli kiedyś. Potem mamy drugą kategorię, to jest kategoria taka zmiksowana, czyli rzeczy, które są dla mnie standardem, niczym mnie nie zaskoczyły i są takie, które są dla mnie nowe. To są oczywiście właśnie widoczne tryby gry, ponieważ, no co tu dużo mówić, no Mistrzostwa Świata Kobiet, w ogóle to, że są reprezentacje kobiet, to, że są kluby kobiece w FIFA, to jest dla mnie nowość. Fajnie, że to weszło, bardzo, bardzo mi się to podoba, że też jest promowana kobieca piłka. Ja pamiętam, zatrzymałem się na czasach kobiecej piłki, gdzie była Marta, Brazylijka, była taka dobra Niemka, może niestety teraz nie pamiętam, Birgit Prinz, jakoś tak, musiałbym sprawdzić. Jeżeli pamiętacie, jak ona się nazywała, to napiszcie w komentarzu, bo ja nie mogę sobie teraz przypomnieć. No to były takie wtedy czołowe zawodniczki i tyle wiedziałem na temat kobiecej piłki, która wtedy leciała w Eurosporcie. No ale to jest, jeżeli chodzi o samą FIFA, dla mnie nowość. Potem jakieś tryby takie jak, nie wiem, Mistrzostwa Świata, Champions League, to nie jest dla mnie nic nowego, ponieważ kiedyś też to było nie zawsze może wbudowane w FIFA, bo na przykład UEFA Champions League czy Mundiale często były jako osobna gra wypuszczana na rynek, no ale już coś takiego oczywiście było. Wirtualne kluby Volta Football, No jest to coś nowego na pewno. Nie, jeszcze nie, jakby nie odkryłem do końca, o co w tym chodzi. Wiem, że można i grać samemu, i tam grać ze znajomymi, jakby tworzyć jakieś zespoły, coś takiego, ale to jakby nie czuję, żeby to był tryb, który mnie będzie interesował. No a tu patrząc na tą grafikę, tak bazując na tym, jak ja grałem kiedyś w FIFA, to widzę tą panią robiącą przewrotkę, od razu pomyślałem o FIFA Street, no więc kiedyś, tak jak z Ligą Mistrzów czy Mistrzostwami Świata, nie było to wbudowane w FIFA, tylko była to po prostu osobna gra. Więc to Ultimate Team to jest, myślę, bardziej rozbudowany temat, ponieważ nie będę ukrywał, że jeszcze ten Ultimate Team nie jest mi tak dobrze znany. To jest temat, którym zajmę się dopiero w następnej wydaniu gry EA FC 24, a to dlatego, że tak jak wspomniałem, jak grałem kiedyś w FIFA, szło mi bardzo dobrze, natomiast na dzień dzisiejszy nie czuję się w tą FIFA jeszcze mocny, więc nie wyobrażam sobie grać online tylko po to, żeby przegrać. Najpierw chcę w FIFA 23 się doszkolić, doszlifować elementy, nad którymi muszę popracować, a wiem już, co to jest. I wtedy jak będę czuł się na tyle mocny, że powiem, ok, gram już nieźle, mogę pograć online, nie będzie wstydu, to wtedy przejdę na Ultimate Team i myślę, że to będzie gdzieś tam początek FIFA, nie, i FIFA już, przepraszam, EA FC 24. Ciężko mi się przestawić gdzieś do tej nowej nazwy. Jeżeli chodzi o pozostałe tryby, to gdzieś nawet teraz nie jestem pewien, w którym on był miejscu. O, tutaj jest jeszcze też nowość, której kiedyś nie było, czyli PlayStation Tournaments. No, czyli z tego, co widziałem, jest to również turniej online, którym jest takim turniejem jednodniowym. Myślę, że to też będzie taki element, gdzie sobie gdzieś tam będę próbował. To na pewno. No i z trybów gry pozostało nam jeszcze co? Aha, kariera, tak. Kariera, oczywiście kariera menedżerska i kariera zawodnika. No, z uwagi na to, że kiedyś, tak jak wspomniałem, nie grałem raczej online, w zasadzie w ogóle, no to to były dwa tryby, które zdecydowanie lubiłem najbardziej. Kiedyś najbardziej lubiłem tryb menedżerski, a jakoś tak z biegiem czasu i chyba rozwoju trybu kariery jednym zawodnikiem bardzo polubiłem taką możliwość rozwijania gracza, możliwość gdzieś tam zdobywania indywidualnych statystyk i tam różnych nagród, więc zarówno w FIFA, jak i w NBA 2K tryb kariery jednym zawodnikiem to jest coś, co uwielbiam, co uwielbiałem, bardzo lubię, więc dlatego też postanowiłem od tego trybu zacząć grę w FIFA. No a przy okazji będę mógł jednym zawodnikiem trenować sobie różne zwody, sztuczki, mijanie zawodników i tak dalej, i tak dalej, więc jakby też W pewien sposób włączę to do treningu pod kątem przyszłości gry w Ultimate Team. Więc dlatego też najpierw stworzę zawodnika, a potem oczywiście będę dążył do tego, żeby został GOATem i wyprzedził we wszystkich statystykach Messiego i Ronaldo. Natomiast jeżeli chodzi o trzecią kategorię, no to w tym wypadku jest to sterowanie podczas gry. To jest coś, co się zmieniło dla mnie no, diametralnie, z uwagi na to, że o ile w ataku, grając z komputerem, czuję się już ok, potrafię już poklepać, już tam pograć na tyle, żeby ten mecz wygrać i zdobywać bramki, bo rozegrałem sobie kilka spotkań, tak pamiętam pierwszy mecz, ustawiłem sobie tryb zawodowiec, poziom, przepraszam, zawodowiec i no, wybrałem sobie PSG, zagrałem z Barceloną i tam udało mi się wygrać bodajże 9 czy 10-0, także mimo tak długiej przerwy od grania, no tutaj jakby już dobrze mi poszło, natomiast przeskoczyłem wtedy, bo FIFA mi zasugerowała na poziom klasa światowa. No i tutaj nie będę ukrywał, że obrona w tych w ogóle nowych FIFach, ta nowa obrona <laughs> taktyczna, no to jest dla mnie jak nowa gra. To w ogóle tego nie znam. Ja jestem jakby ze starego systemu, że tak powiem, obronnego, także tutaj się czuję zupełnie jak początkujący, no muszę się tego nauczyć, więc to jest taki jakby kluczowy element, nad którym muszę popracować. Natomiast to też nie jest tak, że oczywiście nie jestem w stanie odebrać piłki, bo jak grałem z komputerem, to oczywiście dawałem radę to zrobić, ale no widzę tutaj duży obszar do poprawy, bo muszę, nie wiem, jak wybiegam zawodnikiem, ktoś mnie mija, to już nie jestem w stanie go dogonić, albo gdzieś wyjdę niechcący obrońcą, źle zmienię zawodnika i potem, nie wiem, dostaję piłkę prostopadłą za plecy i w tym momencie napastnik biegnie sam na sam, no. To są takie, widzę w FIFA 23 takie standardowe sytuacje, jak jest dobry napastnik i słaby obrońca, więc z uwagi na to, że kiedyś zawsze właśnie paradoksalnie moją najmocniejszą stroną była obrona, to jakby obiecałem sobie, że wrócę do tego i tutaj również postaram się być no, dobrym graczem w tym elemencie gry. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o takie kwestie różnic, czy też moich jakby takich obserwacji FIFA, nazwijmy to FIFA 23 versus FIFA 12, to by było tyle. Ja nie chcę tutaj też się za bardzo rozwodzić. To są takie najistotniejsze kwestie. Halo Studio!